Halo, halo, witamy! Dariusz Szpakowski, moim partnerem przy mikrofonie będzie Jacek Laskowski.
I obaj bardzo się cieszymy, że możemy komentować dla Państwa to spotkanie.
Dzisiaj Ruch Chorzów gra przeciwko Lechowi Poznań. Lech jako czołowa polska drużyna dość często reprezentuje Polskę na arenie europejskiej z różnym skutkiem.
Na pewno miło się wspomina ten sezon, kiedy oprócz ligi coś jeszcze się działo i to jak się działo.
Pierwsza akcja w tym meczu właśnie zaczęli. Lech w ofensywie. Makuszewski. Koniec tej akcji, piłka poza linią końcową, aut bramkowy. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Arajuri! No, prosto w zawodnika Dobrze arbiter reaguje już na samym początku spotkania, temperując zapędy gry faul. I po odbiorze strata piłki. Dobry atak flanką. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Hanzel. Out, piłka dla Lecha.
Piłka wyszła na aut bramkowy, za chwilę grę wznowi bramkarz. Maciej Gajos. Atakuje Lech. Grając piłką, dobrze, biega na wolne pole. Uderza! No i pierwsza bramka w meczu. Popatrzmy na rezultat. 1-0. Hanzel przyjął i odgrywa z powrotem. Przechwyt, ale nie opanował. Paweł Oleksy. Kamil Mazek. Blisko pole karne. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. Maciej Gajos. Marcin Robak. No już blisko pole karne. Robak! Świetnie, brawa dla bramkarza. I będzie rzut rożny dla Lecha. Brawo, skuteczna interwencja bramkarza. No, może być groźnie. Marcin Robak. Szansa! Co za niekonsekwencja po takim dryblingu. Byłem pewien, że strzeli bramkę.
Popisał się niesamowitą kontrolą nad piłką, ale to wykończenie było fatalne.
Robak. No teraz mają... No, będzie gol? Tak, tak, proszę państwa, jest gol! Ależ on się teraz cieszy! Ależ błyszczy dzisiaj formą. To już drugie trafienie. Może obejrzymy hat-tricka w jego wykonaniu. No, 2-0. Ofensywna gra popłaca. Maciej Urbańczyk. Hanzel. Kamil Mazek. No, piłkę odebrał i stracił.
Ćwielong. Już blisko pola karnego. Rozpoczną grę od wrzutu z autu. Wznowili z autu. Gramy dalej. Martin Konczkowski. Stracili, ale odzyskali piłkę. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Blisko już do bramki. Strzela! Czy będzie bramka kontaktowa? Ach, zmarnował taką sytuację. Jest podłamany. Maciej Gajos. Fantastycznie, no, jestem pełen uznania za to podanie. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Niestety, stracił piłkę. Maciej Urbańczyk. Pawłowski. Kędziora. Blisko pole karne, może strzelać. Przejęli piłkę. Tomasz Kędziora. Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. No brawo. Z tej pozycji może uderzyć. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Hanzel. 2-0 po pierwszych 40. Właśnie, arbiter rozpoczął drugą połowę spotkania. Patryk Lipski. Dobra pozycja do oddania strzału. Ach, było blisko, niestety nie wyszło. Drużyna przeciwna przy piłce. Maciej Urbańczyk. Lipski! Nie ma gola! Trafiają w poprzeczkę. Piłka wraca na boisko. Ryzykowna, ale udana interwencja. No, z tego miejsca można strzelać.
Dobra interwencja obrony. Maciej Urbańczyk. Dobry atak flanką. Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił. No, umiejętnie przejął teraz obrońca. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Rafał Grodzicki. Spójrzmy na to podanie. Dośrodkował. Świetna robota bramkarza. Z nim między słupkami drużyna może być spokojna. Do zakończenia spotkania pozostaje 30 minut. Maciej Gajos. Blisko pole karne. Arajuri. Szymon Pawłowski. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Patryk Lipski. No, kto przejmie tę piłkę? Maciej Gajos. Ach, prosto do celu, aby zawsze tak to wyglądało. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Koniec ataku, drużyna przeciwna przy piłce. No najwyraźniej trener uznał, że pora coś zmienić w grze drużyny i dokona zmian zawodników.
Przy linii
Czy będzie trafienie kontaktowe? Niewiele. Mazek! No i strzał.
Poszybował w trybuny.
Technicznie był całkiem niezły, gdyby przymierzył metr niżej, mogło być groźnie.
Nie będzie już z tej akcji zagrożenia. Piłka poza boiskiem, mamy aut bramkowy. Radosław Majewski. Przejęli piłkę, popatrzmy. Już blisko pola karnego. Dobra okazja. Ech, przestrzelił. Stanowczo za wysoko. No, już blisko pole karne. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał. No i końcowe 10 minut tego spotkania. Ryzykownie, ale udanie. Atakuje Lech. Akcja zatrzymana. Ponownie celnie podaje. Makuszewski. Będzie strzelał? Nieudany strzał. Muszą się bardziej postarać, żeby podwyższyć wynik. Ale znakomicie przyjął, mimo że jest naciskany. Blisko pole karne, może strzelać. Trałka. Szymon Pawłowski. Radosław Majewski. Tomasz Kędziora. No, nie mogą się przebić. Nie ma wątpliwości. Koniec spotkania. W pełni zasłużone zwycięstwo Lecha Poznań. No i mam...